Siema, ja jestem Mikelele, ze mną jest Justyna, znana jako missieq.
Hejka.
Witamy was w kolejnym odcinku z Hogwarts Legacy.
Tutaj byliśmy w sowiarni, jak pamiętacie.
Tak, poprzedni odcinek skończyliśmy właśnie w sowiarni. O, mamy właśnie sówki sobie.
Ojejku, tak sobie siedzi, w sumie chilluje.
Trochę jak gołębie, nie?
O, już wstała.
<laughs>
<laughs> Ej, no. No takie słodkie.
No, nie ma tutaj jakiejś karteczki może na dole jeszcze dodatkowej?
Revelio.
Tu nic nie ma, ale zobaczmy na dole.
W sumie sowiarnię mogliśmy zobaczyć jedynie chyba w filmie Harry'ego Pottera. Mm, która to była? Nie Komnata Tajemnic, Zakon Feniksa.
W zakonie... Tak, jak poszedł chyba Szczo pisać list, coś takiego.
Mhm, i on jej wtedy chyba zaprosił na bal i no ona chyba odmówiła, bo z kimś innym była już umówiona.
Okej, jaką... A, to nie. Czym się złapie... Ujejku, nie, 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 spadniemy.
Yy, przytrzymaj L jeden i kółko wciśnij L jeden.
A, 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 pamiętam, okej. Dobra, mamy to.
O, i elegancko. Pora lecieć. Yy, zrobimy sobie dzisiaj zadanie w poboczne, tutaj pod zielarnią.
Ale tu ładnie wygląda.
Musimy tam zdobyć liście jakiejś strasznej rośliny. Zaraz zobaczymy, co tam się kryje w tych zakamarkach. Ale mgliście akurat jest, nie?
Dobra, przyspieszyłam troszkę.
No i tu już możesz powoli lądować.
Ui.
<laughs> W ogóle, co ciekawe, później jeszcze będziemy mieli dwa inne środki. O, kartka lata.
<laughs> Co?
Dwa inne środki yy,
Revelio.
O, o, o.
transportu, żeby latać.
A, nie mogę tutaj.
Ale miotła jest jakby najbardziej, najmobilniejsza.
Accio.
Chyba można tak to nazwać. W drugą stronę, Justynko.
Okej.
No. Gdzieś tu będzie wejście, po lewej.
Revelio.
Hmm?
Gdzie? Tu nie ma.
No, tutaj, idź tutaj i w lewo.
Muszę wyjść stąd? Okej. A.
Justynko. <laughs>
Dobra, to ty pokaż mi.
Dobrze. Zobacz, gdzieś tu powinno być.
O matko, są ule!
Revelio.
Sugerując się po mapie.
O, ile tu jest pszczółek! Trzminorki? Co to jest? Trzminorki to magiczne latające insekty, produkujące, wywołujące melancholię syrop. Żywią się pokrzywami, a gniazda zakładają w ciemnych, odosobnionych miejscach. Niestety znane są, są z zajmowania pszczelich ulów, co ma oczywiście potworny wpływ na znajdujący się w nich miód. <gasps> Co?
Czyli to szkodniki trochę dla pszczół.
Tak.
Levioso.
Okej. I nie to chciałem. Czekaj, bo według mapy to tu powinno być, ale chyba musimy zejść niżej.
Revelio.
Tak.
No jest taka opcja.
Tutaj, tak jak nam mapa pokazuje, po kropeczkach. I tutaj? Ale w ogóle niezagospodarowane miejsce.
Tak.
Co oni tutaj?
These dry vines are one spark away from becoming kindling.
O.
Okej.
Incendio!
To jest spalmy.
Są za nami... Pszczółka była taka.
Tak? O nie, nie widziałem, skupiłem się na zaklęciu.
Gdzieś? Co my...
No, to jest dopiero niezagospodarowane.
This must be the entrance to the hidden herbology corridor.
Korytarz zielarstwa?
No i tu jakieś...
Co?
Devil's Snare seems to thrive in darkness.
Szczury!
Perhaps it doesn't care for light.
Ja tu chyba... Wiem, wiem, ty Harry gadasz.
A, to znamy z...
Revelio.
Nie Komnaty Tajemnic, a tej pierwszej.
Tak!
Kamień filozoficzny.
Lumos.
Komnaty tajemnic!
Nie.
Tak, chociaż to było wtedy, że trzeba było się rozluźnić.
Ale to był chyba kamień filozoficzny, bo oni tam próby przechodzili.
A, masz rację, tak. Ale przerażające jest to miejsce.
To były diabelskie sidła?
A jak na
Revelio.
Pnącza?
chwilę opuszczę, to zaraz będą chciały mnie zjeść.
Lumos.
Jak takie oślizgłe macki.
Ojej. Okej.
O, coś tu jest po prawej.
Okay.
Revelio.
O, widzicie? Już leci!
Lumos.
Nie, nie, nie! Szybko. Czy mi serduszko zabolało?
Poczekaj, poczekaj, bo tam coś było po prawej.
No nie ma nic.
Co to jest za... Jeszcze w lewo, w lewo, obróć się.
A, że tutaj?
No tutaj, widzisz te schody?
Mhm.
O, widzisz? Coś tu jest.
Uuu. Tam jest coś jeszcze na górze.
A, zobacz, jakiś Revelio, czy coś nam pokaże.
Tu nic nie ma.
Revelio. Lumos.
A, tu jest przed nami.
Mm, nice.
Ale wiesz co? Możesz zapalić, yy, użyj tego ognia.
Jak ja? Aha. Eee.
Incendio. Lumos.
O, i
Okej, tu też.
Incendio.
ogień z tego będzie nam to trzymał jakby.
Lumos.
Dobra.
Powinnaś móc zdjąć Lumos.
Okej, ja tam mam skoczyć, rozumiem.
Tak, tu trzeba przeskoczyć.
No dawaj.
Nie pamiętam, czy miejsce zrobiliśmy. O, zrobiliśmy, dobra.
Jest. I leśny szalik w szkocką, szkocką kratę. Dobra, mogę tu chyba skoczyć. Dawaj, Harry, skoczysz.
Tak, myślę, że możesz.
You can do it. No tak średnio troszkę. O, nie. Tak się nie bawimy. Czy tutaj coś... Nie, to wygląda jak grob... nagrobek jakiś.
<laughs> Nie, jakieś drzwi połamane.
Bo drzwi tam są chyba. Co to jest?
Revelio.
No i to chyba...
Lumos.
O!
O, blisko byłoby cię chytnęło za nogę.
No, capnąłby mnie. Okej, lecimy dalej, no co?
Strasznie sporo ich się tu zalęgło. Ale mówię, możesz
Tu sobie
Incendio.
zapalać...
podpalę.
Lumos.
Ej, te doniczki może zniszczyć.
Revelio. Lumos.
Ja nie wiem po co. O!
No nie wiem, spróbuj. Może coś z nich wypadnie.
E.
Nie.
Lumos.
W starym Harry Potterze doniczki nam dawały fasolki. Mm, na pewno możesz przejść na drugą stronę.
Dobrze.
Revelio.
O, o, o,
Przeskoczyć.
Lumos.
ja to mogę podnieść. Na pewno...
Mm, nie no, możesz to zniszczyć zaklęciem.
Seems the Devil's Snare was protecting a chest of some kind.
Dobra, pytanie. Mam iść tam na wprost, czy mam iść tu?
Na wprost masz tylko skrzynkę, a tutaj masz dalej z fabułą pójście.
Okej, no idę po skrzynkę. W takim razie.
<laughs> Się niszczą pod nogami.
O.
Harry musi mieć strasznie ciężkie nogi.
Ale zbambikowałam.
A.
Czy tu nie ma jakiegoś do ognia? Są.
Jest.
Incendio.
Co tam się rozwaliło za nami?
Lumos.
<laughs> Skrzynka nam pękła tam.
Zaraz. Czekaj, czekaj, czekaj. Tu sobie najpierw podpalę.
Incendio. Lumos.
O, widzisz i...
I podpalę sobie... O, mogę to podpalić?
Mm.
Incendio.
No,
Chyba zły pomysł.
Lumos.
musisz bliżej podejść, bo to jest na krótki dystans, wiesz?
Dobra, podpalę tutaj sobie.
Accio.
No nie!
Um.
Incendio.
O,
Dawaj, dawaj, dawaj.
Lumos.
teraz działa.
Okej, to chyba tak to mi powinno wystarczyć. Otwórzmy sobie skrzynię.
O, jakieś rękawiczki lepsze.
Rękawice bez palców. Co to jest?
Mahoniowe rękawiczki bez palców.
To wygląda jak jakiś... Jakaś mównica w ogóle.
Co, może to jakiś kult miał miejsce?
Bo tak. Okej, idziemy w tą wodę.
Dzikich pnączy.
Okej, dało radę z dwoma tylko.
Jakieś herby rycerskie.
I imagine a piece of that enormous venomous tentacula would be enough for Duncan to prove his bravery.
O!
Co to jest?
To jest właśnie ta roślina. Bo cała misja polega na tym, że Duncan, znany jako Trzęsi Pufek, żeby udowodnić, że jest odważny, to właśnie ro-, y, liście tej rośliny zdobędzie.
Incendio. Lumos.
Okej, najpierw sobie pójdę tutaj, właśnie widzę.
Tu jest wyjście, nie idź tutaj.
Co ja mam z nim zrobić? Mam ją podpalić?
Zebrać liście.
A, tylko.
No, to.
O! A jak ją podpalę? <laughs> O, pięknie.
Lumos.
<laughs>
W ogóle są takie rośliny, co są mięsożerne i one tak się zamykają.
Tentakula.
Jak na przykład poczują, bo one mają takie mm, jakby włoski i jeżeli się tam chyba trzy poruszy na cztery, to ona się zamyka. I to jest ogólnie okropne, bo one jakby wtedy są zamknięte, to cały proces trawienia tam zaczynają, że jak to roślina nie ma zębów, ale wszystkie te kwasy wydziela.
Tak. A tu coś mi się jeszcze... O.
No i chyba wszystko stąd. Możesz jeszcze ewentualnie Revelio użyć.
Jak ucieka, co?
Revelio.
Ale
Lumos.
Nie ma nic.
nic tu nie ma.
Chyba byłoby tak to cokolwiek by się...
No, chyba to tyle stąd.
Tak, idziemy. Dobra, możemy stąd już wyjść. O wow, ale nas tutaj Harry'emu aż
Revelio.
O, możesz więcej tych zebrać.
oczki zabolały.
Listków.
O matko.
A to, a, to są gotowe już tentakule do rzucania.
Ile my tego mamy?
Ej, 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 bo tu są też te duże.
Właśnie, ja wszystko mogę zbierać, co jest?
On takie, takie wielkie zbiera i do kieszeni chowa.
Tak. <laughs> O, tu jeszcze proszę bardzo, mamy wielką przedmiot na szyję.
Ale w ogóle pojawiły nam się to już chyba drugi itemek. Rzeczy ze znakiem zapytania. I jak odblokujemy swój magiczny pokój zielarstwa.
Tu byliśmy.
Tak. W sumie to nie tylko zielarstwa, no ale ogólnie nasz magiczny pokój.
Tak.
Revelio.
Dostaniemy tam opcję mm, jakby studiowania tych przedmiotów. I w skrócie polega to na tym, że po prostu losuje nam jakieś statystyki tego przedmiotu.
Ale grzyby. <laughs>
Szczerze, to trochę takie wymuszanie, żebyśmy na pewno poszli do tego pokoju, bo to nie jest tak, że tak będzie jakieś dużo lepsze, albo no nie wiem, nie wiadomo jakiej jakości.
Tak. Tak. <laughs>
Clothing.
No ale cóż, tak sobie wymyślili twórcy, to niech i tak będzie. Możemy Duncanowi oddać już te liście. Może pozbędzie się pseudonimu Trzęsipufek.
Revelio.
I tu, aha, tutaj nie mogę wejść, bo tu potrzebujemy znać zaklęcia.
Mm, zaklęcie.
My jeszcze zaklęć tego nie znamy, Alohomory. A szkoda, przydałaby nam się taka
No to jeszcze początek
It's a
Hermiona.
gry.
relief to finally have an answer as to why that portrait was empty.
Dobra, gdzie ja mam tutaj podejść do niego?
Alohomora zawsze mi się kojarzy z Więźniem Azkabanu, z tą starą grą,
Bravery runs in my family.
Tak.
w tym pociągu. Że początek gry, kiedy jesteś w pociągu i zanim ten dementor jeszcze przyjdzie po ciebie.
Powiedz mi, czy my to odblokowaliśmy, to przejście?
Yy, nie wiem, możemy odblokować jeszcze raz. Gdybyśmy odblokowali, to chyba ono byłoby otwarte.
Tak, chyba tak. Chociaż coś mi się kojarzy, ale nie wiem. No dobra.
No dobra.
To jest dwa, czyli
dwa plus jedenaście, trzynaście.
dwadzieścia jeden minus trzynaście. To jest osiem. To jest tak, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To jest chyba to, bo to jest do dziewięciu tylko maksymalnie.
Tak, to jest do dziewięciu, czyli...
Czyli mamy pająka.
Ale to jest inny pająk.
No to jest ten.
A nie, przepraszam, dobra, okej, okej, bo ja co innego patrzyłem.
Tak. Dobra. Od razu chyba sobie mogę ustawić.
Chyba tak. W ogóle nie gram muzyka z Hogwartu, nie wiem czemu.
O, faktycznie.
Zauważyłaś? Jakoś tak cicho.
Tak, w ogóle...
Ustawmy to i zobaczę w opcjach, czy ona nie jest jakoś przyciszona.
Tak, nie wiem też, gdzie jest drugi znak tego.
Revelio.
Yy, za tobą. O nie.
No nie właśnie.
O! Poczekaj. Mogę się rozejrzeć?
Muzyka przycichła i jeszcze zniknęło?
<laughs> No. Dobra. Czekaj, tu jest jedno.
Nie no.
A, u góry jest.
Tam jest. Okej, dobra, to sprawdźmy teraz, policzmy.
Dobra. Ale jak mam pada, to jeszcze szybko sprawdzę teraz yy, dźwięk. Dobra, no niby dźwięk wszystko jest. O, teraz się odblokował. Widzicie?
Tak.
Trzeba było wyjść do menu.
Coś tam się zacięło. Okej, siedemnaście, to jest, to jest krabik jakiś.
Ten krab jest tutaj. Czyli tak, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć.
To jest piąteczka.
pięć plus dziewięć to jest czternaście, czyli potrzebujemy trójki, czyli zero, jeden, dwa, trzy.
Czyli tego z głowami.
Tak, to jakiś trzygłowy wąż.
Okej.
To szybko tutaj przeklikajmy. O, dawaj, Harry.
Nie, no chyba tu nie byliśmy. Chociaż tak mi się coś...
No, możliwe.
O!
O, to jest to.
Revelio.
Okej, teraz musimy podejść.
Dobra, da radę na skróty. Kurde.
Nie. O!
No, da radę, tylko znowu nie tym klawiszem skaczę.
Wow. Okej, spróbujmy to otworzyć. Jest, udało się.
Dobra, superancko.
Dobra, mam nadzieję, że mam miejsce.
I...
Tak.
<laughs> No to...
Zdobione dwukolorowe rękawice. No dobra. Ciekawe są te pomieszczenia. Tu jeszcze mamy chyba cosik.
O, te takie małe kuferki fajne są, bo dają nam elementy kosmetyczne do magicznego pokoju.
Pusta kwadratowa karta? Co to było? To jest właśnie to?
To będzie jakiś obraz. I w drugą stronę...
A, tak.
Dobra, nas tutaj trochę zawirowało.
Lecimy już. No otwórz się, proszę.
Widzisz, wystarczy poprosić, od razu się otworzyły.
<laughs>
Dobra, Duncan, mam dla ciebie listki. Jak dobrze, że tutaj czekasz od kilku dni.
Have you found anything to, uh, prove my bravery yet?
Hello.
Hello, Duncan. I have the proof you wanted.
That's one leaf. Must have been a giant venomous tentacula. It's even more than I expected. I knew you were the one to ask.
Okej, czyli jednego liścia tylko chciał.
I appreciate you getting it for me.
On dogadałby się z tym profesorem. Mm, czekaj, jak on się nazywał? Ten z... Moment. Przedostatnia część Harry'ego Pottera, Książę Półkrwi.
A, sla, sla, Slughorn.
Slughorn.
No, on by się, oj tak.
Bo... No, dogadałby się.
To co? Jednak zaczęłam to.
<laughs> Daj mu z liścia.
<laughs>
Of course. I hope this helps you prove yourself.
A co ciekawe, teraz właśnie czytam Księcia Półkrwi.
This is sure to put an end to Puffskein Duncan for good when I show everyone in the common room tonight.
Wróciłam znowu.
This'll show Everett how ridiculous that nickname was. Thank you again, and have a good day. I know I will.
Okej, bardzo nam miło. Okej.
Thank you for all of your help.
Powinno nam się zaktualizować.
No more Puffskein Duncan for me.
Trzęsi pufek. No dobra, mam nadzieję, że nie będzie tym trzęsi pufkiem. No i w każdym razie, gdyby nie Snape, jego książka i gdyby nie Harry nie przeczytał tej książki e, z tymi zapiskami, to na przykład by nie uratował Rona.
Defending Hogsmeade against trolls.
Bo nie wiedziałby, że Bezoar może po prostu, wiesz, odwrócić jakiekolwiek wszelkie
You know, there is such a thing as trying too
Mhm.
zaklęcie, które było wykonywane.
Czyli Harry nie słuchał na lekcji, ale chociaż
Przeczytał książkę Snape'a, tak. <laughs>
my wybraliśmy sobie jeszcze kolejną misję.
Kolejną misję.
Na dole chyba miałaś yy, ten proszek
A, jeszcze rozmowa jest jakaś.
Revelio.
Fiu. Ale to...
Ale tu jest jakby jakaś rozmowa? Nie. Okej, okay, zniknęła już.
Ale ona znika. Chyba że to ta dziewczynka? Nie.
Nie.
Dobra, na dole masz pro proszek.
Dobra.
Można sobie tutaj zażyć i się przeteleportować.
Ja nie widzę, w którym miejscu znowu. Chyba to za drzwiami jest.
Tak, tutaj.
Tak. Okej. Gdzie ja mam teraz jechać?
Do Hogsmeade.
Okej, czyli muszę sobie zmienić... Nie to. Muszę w mapę. Tu muszę w Hogsmeade wejść. Okej, i gdzie mamy... No, przypuśćmy, tu chyba będzie najbliżej.
Mhm.
Dobra, lećmy sobie tutaj. O!
Zapomniałem, że my odblokowaliśmy w talentach yy, unik ten taki.
Wow! Ale super!
On jest bardzo fajny w walce.
Fajne. Podoba mi się to. I, a tu nie można tak wskoczyć. Dobra, tutaj. Tu też nie można. A.
I had the courage to go into.
No dobra, to czekamy. Gdzie ty jesteś, Poppy?
No, przed barem jest chyba.
Mm, nie wiem, teraz tam mi coś pokazuje.
A, poczekaj, bo to jest jakaś inna misja przy barze.
Tak.
Pippin jest... Aha, dobra, Pippin jest u siebie w sklepiku.
A ja tu weszłam sobie do lokalu jakiegoś.
Tak, to przez przypadek mieliśmy tu karczmę wybraną.
Ups.
O, tutaj i w lewo.
Jeszcze dalej.
No, tu, prawie że.
Jej. Dobra.
O.
To jest tutaj, tutaj, tak. Okej,
Hello there.
Dobra.
porozmawiajmy.
In the market for potions, are we?
Jasne.
Dobra, masz jakąś robotę, hopie?
Handel. Eee, pomoc przesyłką chyba, nie?
No tak, tak.
<laughs>
Hello, Mister Pippin. You need help with a delivery.
mister Pippin.
Yes, I do. A capable student such as yourself should have no trouble making the trip to Cambridge. It's just south of Hogwarts.
What do you need delivered?
Fatima Lawang ordered a few invisibility potions. I used to go myself, but lately Fatima has taken to turning every visit into an argument. Constantly complaining about the quality of my stock. But how can I maintain excellence when she orders so often, giving me no time to brew? If you take this rather irritating task off my hands, I'd happily allow you to claim the delivery fee from Fatima.
Mhm.
No, czyli mam kawałek do przelecenia się.
<laughs> Że jest nieznośna.
<laughs>
<laughs> Nie no, chętnie pomożemy.
I'd be happy to help with the delivery.
You've no idea how grateful I am, truly.
To się Harry trzęsie, nie? Aż taki jest.
Here are the invisibility potions she requested.
<laughs>
Hopefully she won't give you too much trouble. She's a talented potioneer in her own right. I dare say I wouldn't mind having a look at her potion recipes one day.
W ogóle skupiłem się na tym, że na piersi miał takie lilie i w dodatku fioletowy kubraczek i nie mogłem przestać myśleć, widzisz taki
Revelio.
Tak.
emblemat? Nie mogłem przestać myśleć, że to logo z Saints Row, bo oni tam mieli podobne logo z tego co kojarzę i też właśnie na fioletowo byli tacy ubrani. Czy tam różowo-fioletowo.
Ale ładnie.
Mhm.
To nawet nie wiedziałam, że tak na fioletowo.
No to jest w ogóle zabawna gra Saints Row, bo trochę przełamuje... Znaczy na początku to oni chcieli konkurować z G T A, a później zaczęło to już przechodzić w jakby takie przełamywanie czwartej ściany trochę.
Mhm. Kiciuś! Co prawda wczoraj był Dzień Psa Międzynarodowy, ale no to pogłasz, pogłaszczmy kotka jako Dzień Psa.
<laughs> No. Ej, właśnie, nie ma psów do głaskania tutaj.
Tak. Bo wiesz, czarodzieje, koty, wiesz.
Jakaś dyskryminacja. Do Hogwartu też można było
A...
Revelio.
zabrać kota. Co jest? Się pojawił.
Właśnie.
Yy, kota, psa, a, yy, nie, kota, żabę.
Kota. Kota, żab, ropuchę albo sowę.
Tylko Ron wziął szczura.
A właśnie, szczura. Oj, co, co to jest tutaj? Czy to jest też...
Mm. To chyba fabularnie jest później do...
O, ja tu wejść nie mogę.
Fabularnie, albo to jest z preorderu misja. Nie jestem pewien.
Revelio.
Jedno z tych dwóch.
Hmm, ciekawe. Czy tutaj coś w ogóle mogę zrobić jeszcze? Czy tu w okolicy póki co nic i muszę już iść do Hogwartu po prostu?
Myślę, że dużo więcej rzeczy będzie można tutaj robić, jak będziesz miała zaklęcia do mm, otwierania zamków.
Okej.
Zestaw małego włamywacza.
Ale tutaj muzyczka i w ogóle. Okej, tu też nic nie ma, widzę. <laughs> Dobra, to co?
No, póki co to nam niewiele do zwiedzania.
Uciekamy. Chociaż tu gdzieś skrzynia mi się jakaś taka rzuciła w oko. Dobra. Szukajmy teraz w takim razie...
Mm, To na pewno trzeba wyjść z Hogsmeade i dopiero można na miotłę się przesiąść.
Uuu. Czyli na miotłę lecimy? Okej. Bo ja myślałam, że przelecimy sobie...
Proszkiem, ale nie wiem, czy to tak daleko proszkiem tam mamy odblokowane, bo żeby proszek nam się odblokował, musimy być już raz w tej miejscówce.
Tak. Okej, no dobra, to co? O, tu jeszcze nie mogę?
Jeszcze kawałek.
Ech.
Mm.
Teraz? Nie.
A tu chyba też powinien być gdzieś proszek przed tym.
Mogę już. Właśnie tu był gdzieś chyba na wstępie.
Coś kojarzyłem, że tu chyba też powinien być.
No dobra, ale polećmy sobie.
Ej, ale poczekaj, bo musimy trzy eliksiry niewidzialności jej dostarczyć. Pytanie, czy my mamy te eliksiry.
No tak.
Mamy je przy sobie?
No, no chyba kupiliśmy je właśnie. Nie?
Poczekaj, no <laughs> sprawdzę.
Ej, no nie mam pojęcia, chyba tak.
Czy to nie jest tak, że musimy je zrobić dopiero?
No nie.
Wyposażenie. A to nie ma jakby mojego ekwipunku. Dobra, poczekaj, wylądujmy. I zaraz to sprawdzę. Dawaj, tu szybko na dół.
Na drzewku.
Zsiadaj z miotły.
Why not? <laughs> Nie no, no tak, no bo...
Widzisz? A, przepraszam, dobra, dostaliśmy.
No tak, tak, kupiliśmy je.
Czyli można je wypić i jej nic nie dać.
<gasps> Siebie dać, ofiarować. <laughs> Okej, trochę polecimy jak...
<laughs> Patrzę, że on jest w piątej klasie. No to około szesnastu lat miałby być. No to jeszcze legalnie dla czarodziei.
Tu mi się ładuje tak, o, miotła, zobacz.
W którym miejscu?
Na prawym dolnym rogu, widzisz? Nie wiem, o co chodzi.
Yy, to jest...
Ui.
Dobra, chodzi o to, że jak lecisz przy ziemi, to możesz cały czas używać tej maksymalnej prędkości miotły. A jeżeli lecisz trochę wyżej, to ona jest jakby ograniczona. I zobacz, po lewo masz takie balony. Nie chciałabyś ich poprzebijać jeszcze?
Okej. Okej, to może od pierwszego zaczniemy, albo... Okej.
No, czy pierwszy, czy ostatni, to wiesz, pojęcie względne.
Uuu, na dole są przeciwnicy. Eee, jest! Mamy pierwszego.
Dobra, jeden zbity. To ile ich? To chyba jakaś wataha wilków tam.
Dobra, delikatnie chyba. O Jezus, faktycznie. Nie, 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 nie.
No, uważaj, bo tam wardęga pewnie z nimi siedzi.
<laughs> Okej, tu można trochę przyspieszyć teraz.
O, góra i dół. W ogóle można sobie na tych balonach ćwiczyć.
Ale ładnie. Ii, no nie.
O, no prawie. <laughs> Można sobie ćwiczyć właśnie to wlatywanie w obręcze. No. <laughs> O nie, najgorzej.
Co mam teraz zrobić? Okej, już.
Dobra. Ja, ale ekspika dostaliśmy.
Dobra, ja jestem ciekawa, co to są za potwory tutaj.
Mm.
Revelio.
A to są jelenie.
Są niżej. <laughs> Nie, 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 są niżej.
A jak mam sprawić?
Pod tobą jest... O, pająki to są.
Pająki, ile ich jest? Nie, nie, nie. Dobra, pogonimy sarnę. <laughs>
Biedne sarenki.
Nie, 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 pająków chyba na razie nie chcę. Zanieśmy na razie eliksir i pomyślimy, co będziemy robić dalej po prostu.
Mhm, no dobra.
<laughs> Ale ładnie. Muzyka.
No i cały czas są te tory od pociągu. Fajnie, jakby ten pociąg raz na jakiś czas przelatywał.
Tak.
Czy tam w sumie przejeżdżał.
Co to jest za motylek?
I to jest rodzaj misji, gdzie musisz podążać za motylkiem i on cię doprowadzi do...
Hmm. Chcemy?
Jak chcesz.
Czy...
I on cię doprowadzi tak to do skarbu.
On tu gdzieś był.
Revelio.
Po prawej. Tu po lewej. No widziałeś go przecież. A, no dobra.
Tutaj jeszcze widziałam duży... O właśnie, tutaj jest. To przy okazji zbiorę sobie. Czemu nie? Po co, po co ma leżeć pięćdziesiąt trzy?
Pewnie. <laughs> Ktoś zostawił, no to pewnie nie potrzebował.
Tak. <laughs>
Chyba że to tej czarodziejki, co przychodziła obok.
A co tu muszę zrobić? No.
No, podejdź do motylka.
Gdzie on jest? No tu. No widzę, widzę.
No, nie ma go tutaj gdzieś?
Revelio.
Tu są. I co ja muszę z nim zrobić?
No, są. Idź za nimi po prostu.
Okej.
Mam nadzieję, że nie doprowadzą do przeciwników.
<laughs> Okay. Ale ładne.
No i to w ogóle będzie nawiązanie do Rona z Komnaty Tajemnic.
Idę pająkami. <laughs> Czemu to nie mogą być motyle, jak pamiętacie? To się Ron tutaj nam spłakał. A nie, nic, my tylko idziemy sobie za motylami. Why not?
O, to tutaj. Revelio możesz użyć.
Wow, mam skrzynię.
O, i dostaliśmy jeszcze trofeum.
Podróż z motylami.
Podążaj za motylami.
Ale fajne. Ale cute. No dobra. To my w takim razie lecimy dalej.
No i siedemset metrów do przelecenia, ale...
Dobra.
W ogóle byliśmy w Hogsmeade, mogliśmy...
Polecimy trochę.
O, patrz, balony są u góry. Mogliśmy ulepszenie miotły sobie kupić za wygrany wyścig.
Tak, faktycznie.
A nie pokojarzyłem, żeby odwiedzić naszego tutaj y, miotłarza.
Dobra, nie mogę się za bardzo
<laughs> O nie.
tutaj tak...
No, prawie.
Zdecydowanie nie można zbyt robić mocnych skrętów, bo ewidentnie ta miotła szaleje.
Ta kamera też nie jest wycentrowana. To by jakby wydaje się, że ona jest w centrum.
Tak.
A oni oszukują tu.
O, proszę, przebij balon, dwa z dwóch.
Mamy przebity balon.
I dostaliśmy nagrodę.
Ukończone wyzwanie.
Jakieś siodełko do miotły, z tego co wygląda.
O, no fajnie. Może jakieś ogrzewane.
<laughs> Ogrzewane. Coś w te upały to nie wiem, czy chciałbym jeszcze na ogrzewanym siodełku siedzieć.
O nie. <laughs> eee.
Zagadki Merlina później możemy zacząć robić, jak będziemy mieli zaklęcia.
I know a Merlin trial when I see one.
Bo wielu z nich na przykład teraz nie mamy.
Dobra, idziemy rozmawiać z Fatimą.
Madam Lawang, I have a delivery from J. Pippin's Potions.
Ha! Sent a child to do his work for him, did he? Always cutting corners and taking the easy way out. Did he have you brew them for him as well? Doesn't matter. You could probably do it better than he can anyway.
Hmm.
Why do you keep ordering from him if you think the quality to be inferior?
It would seem I have more and more customers who are trying to stay out of sight. I'm not one to judge. You can simply imagine the stress I'm under to deliver quality products.
Okej.
Unlike some vendors, I strive to keep my customers satisfied.
Proszę, jakie tutaj są te intrygi.
Here are the potions you requested.
You think it's so simple? I know Pippin is always trying to cheat his customers, cutting corners to save some galleons for himself at the expense of quality.
O!
You'll not be getting a knut out of me until you prove the potion works. Drink it.
Co?
Oj, <laughs> nie chcę tego.
Co? Od czego to jest eliksir?
Niewidzialności.
Seems simple enough. I'll do it.
I should think so.
Aha, dlatego mamy cztery, a nie trzy. W sensie, bo trzy musimy je oddać.
Myślałem, że jeden był nasz.
Ja mam teraz wypić?
No, trochę się boję. Dobra, i jeszcze raz, którym to przyciskiem? L jeden. Działa? Działa, nie zamieni nas w ropuchę.
It seems to have worked.
Hmm. Well, I suppose that will do.
If the demand for potions is as high as you say, have you considered being easier to work with?
<laughs> Wypijesz to dwa. Sprawdźmy, czy na pewno się oddają.
Perhaps combining your recipes and skills?
O, no właśnie.
Ha! Not a chance.
Okej.
That ne'er-do-well had his shop handed to him.
Udaję go za nieudacznika.
The rest of us had to make our own way. I'll not give him the benefit of my hard work and gumption.
Zazdrość posiadana.
If he fails on his own, so be it.
You mentioned that more and more customers are trying to stay out of sight. Why?
Well, I can't speak for all of them, but certainly my Ashwinder customers have their reasons. If I were you, I'd forget I heard that.
Popiełki?
Very well. I shall let Mister Pippin know I delivered the potions as requested.
To nie były takie potwory?
You do that.
To... Infernusy to były popiełki, to chyba są takie te czerwone roślinki na ziemi.
What do you have for sale?
Hmm?
Co ty masz? Eliksirki tutaj.
Uuu.
Eee, nie, chyba.
Nie chcę kupić? Czy sobie zrobimy? Okej.
This will do just fine.
Mogę sprzedać te rzeczy, bo są słabsze.
Thank you.
To już mógłbym założyć w sumie.
Tak, i ten jeszcze taki jest tam nieklasyfikowana.
Thank you for stopping in.
Tak, one są do przepadania.
Okej.
No dobra, to załóżmy je sobie. Odblokujemy jeszcze szybki teleport w to miejsce. O, kawałek drogi tu przeleciałeś, Justynko.
Tak. <laughs> Musimy zobaczyć, czy nie ma tutaj żadnych y, proszków fiu, że tak powiem, do odblokowania.
Dobra. No właśnie, są przed nami.
A, idealnie.
Zaraz je tutaj klikniemy. Yy, co jeszcze było? Szalik był jeszcze lepszy. Nie, nie był lepszy? Ha, po prostu, bo szalik to znalazłem. Szata też nie.
Ale dużo rzeczy sprzedawałeś. Tak patrzę, że bardzo dużo rzeczy już nie ma.
Mm, no bo jak były słabsze, to nam się nie opłaca ich trzymać, a mamy jakby ich wygląd. Możemy sobie założyć wygląd tych rękawiczek, które były sprzedane, więc...
O no tak, okej. Pod tym względem to jest fajnie, że się wygląd zapisuje mimo wszystko.
No. Dobra, odblokujmy sobie.
Tak, a co on robi? Matka. <laughs>
Próbuję latać na miotle.
Always been keen on Keenbridge.
Patrz, Bambik, jak to się robi.
Levioso!
Hang on to your value.
<laughs> Dobra, nie tak.
To chyba nie tak się pokazuje.
O. <laughs> Dobra, tu się przyfleksujmy przy nim. I co? Myślę, że dziś, dzisiejszy odcinek będziemy kończyć, więc jeżeli podobał wam się odcinek, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika.
Tak. Palcem na zaraz. <laughs>
<laughs> Wpadajcie do Justyny na Instagrama, link macie w opisie.
Tak, zapraszam was na jakieś backstage.
I widzimy, i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.
<laughs> Hejka!